Kiedy naprawdę jesteś zakochana, zaczynasz postrzegać faceta jak kogoś wyjątkowego, jako niezwykłą istotę, mężczyznę, którego zapewne pragną wszystkie kobiety. Pamiętam kilka wymownych zdań, które na sesji wypowiedziała Eliza. Opuściłam siebie i przez te wszystkie lata, kiedy z nim byłam, czułam, że żyję tylko dzięki niemu i dla niego. Kochałam go ponad wszystko, bardziej niż siebie. Patrzyłam na siebie jego oczami, pieściłam się jego dłońmi, dawał mi uwagę, stabilność, dom. Tak bardzo leżało mi na sercu, żeby był szczęśliwy. Stałam u jego boku i wypatrywałam jego pragnień, wyprzedzałam jego potrzeby. Podobało mi się to, aby być tylko jego. Dlaczego odszedł? Znam wiele podobnych historii, a ty? Stawiasz go na piedestale, umniejszając siebie, zostajesz w tle, a on i tak tego nie docenia. Eliza dla takiego przystojniaka straciła głowę, zdradziła siebie i straciła swoją godność. A na dokładkę w końcowej fazie związku, o czym za niedługo się przekonała, zaczęła mieć wątpliwości, czy aby zasługuje na tak wyjątkowego gościa. Czy zasługuje na związek z nim, bo przecież chyba nie jest aż tak atrakcyjna, aby mogła być dla niego ważna. Jak się na sesji okazało, Eliza była już wcześniej porzucona przez innego mężczyznę, ale nie przerobiła tej lekcji przed następnym związkiem. Eliza nie jest wyjątkiem. Coraz więcej kobiet trafia do mnie, które mówią: boję się, że kolejny mężczyzna mnie zostawi. To jest bardzo poważny i rozległy temat i u różnych osób mogą występować różne przyczyny tego lęku. Opowiem w wielkim skrócie, bo warto diagnozować to indywidualnie. Genezy lęku najczęściej doszukujemy się w okresie dzieciństwa. Może powstawać na skutek traumatycznych doświadczeń, np. rozwodu rodziców, śmierci członka rodziny, doświadczenia przemocy. Ponadto lęk przed odrzuceniem może stanowić konsekwencję deficytów uwagi i miłości ze strony rodziców. Co ważne, również nadopiekuńcza postawa rodziców związana z ograniczeniem samodzielności dziecka przyczynia się do utrwalenia negatywnych wzorców. Na skutek takich sytuacji osoba dorosła nie jest w stanie budować trwałych relacji partnerskich opartych na bezwarunkowej miłości i zaufaniu. Wpływ na powstawanie lęku mogą wywierać również niektóre typy osobowości, np. o charakterze narcystycznym, zależnym, unikającym, paranoicznym czy borderline.
Dziecko dorastające w rodzinie z problemem alkoholizmu boryka się z brakiem poczucia bezpieczeństwa i nierzadko doświadcza sytuacji odrzucenia. Ponadto takie dzieci wykazują problemy w nawiązywaniu, a przede wszystkim podtrzymywaniu relacji w obawie przed niepowodzeniem i porzuceniem ze strony partnera. Lęk przed odrzuceniem może pojawiać się także w wieku dorosłym, na przykład w wyniku braku szacunku, nękania lub dokuczania w pracy, a także w romantycznych związkach. Jak widać, przyczyn może być wiele i jest ich jeszcze więcej. Ten lęk w zależności od przyczyny może występować w różnym natężeniu. Podam teraz przykłady typowych objawów lęku przed odrzuceniem. Należy jednak pamiętać, iż lęk przed odrzuceniem jest często nieświadomy, a jego trafne rozpoznanie bez pomocy specjalisty bywa trudne. I proszę nie traktować tego, co za chwilę powiem, jako porady medycznej, a jedynie jako wskazanie do rozpoznania. W niektórych przypadkach lęku przed odrzuceniem można nawet mówić o ranie odrzucenia i jest to rana emocjonalna. Osoba, która cierpi z powodu rany odrzucenia, ma poczucie bycia odrzuconą i nierozpoznaną przez innych, co uniemożliwia jej rozkwit i rozwój. Odrzucenie jest tu traktowane jako forma pogardy, odmowy lub oczernienia. Rana odrzucenia uruchamia mechanizmy obrony psychologicznej, dzięki czemu osoba jest w stanie funkcjonować. W życiu dorosłym wyraźną oznaką lęku przed odrzuceniem są zachowania unikowe lub ucieczkowe. Tak bardzo boisz się odrzucenia, że odmawiasz wejścia w związek i przywiązania się do partnera. Tworzysz duży dystans między sobą a innymi, a także w odniesieniu do własnych potrzeb, o które nie dbasz. Robisz wszystko sama z obawy przed odrzuceniem. Taka Zosia Samosia. Znasz to? To prowadzi do tego, że nie komunikujesz swoich potrzeb, no i jesteś siłą rzeczy zmęczona i wyczerpana. Zakładasz maskę społeczną, a czasami mówi się o masce uciekinierki. Jest to kolejny mechanizm obronny, który pozwala ci uciec od rzeczywistości, nie będąc całkiem sobą. Odczuwasz chroniczny niepokój, bo czujesz, że zawsze jesteś atakowana przez innych. Pojawia się poczucie samotności, które wzmacniają twoją izolację i przekonanie w stylu nikt nie jest mną zainteresowany. Połykasz swoje niezadowolenie, czego konsekwencją będzie stłumienie go i jednoczesne kierowanie gniewu do wewnątrz.
Jesteś wściekła, poirytowana, pełna gniewu, lecz otoczenie o tym nie wie, bo zachowujesz pozorny spokój. Bywa, że nawet się uśmiechasz i jesteś miła. Niemniej jednak energia gniewu narasta i czujesz, że w środku wszystko się w tobie gotuje i masz poczucie, że za chwilę eksplodujesz. Lecz mimo to zaciskasz zęby i robisz dobrą minę do złej gry. Uczucie emocjonalnej pustki staje się twoją codziennością. Masz wrażenie, jakbyś nigdy nie była wystarczająco kochana. Zbiornik emocjonalny zawsze wydaje się pusty i nikt nie jest w stanie go zapełnić. Czujesz niezdolność do pójścia dalej, któremu towarzyszy nadmierne myślenie o porażce lub odrzuceniu. Potęguje się niska samoocena, istnieje znacząca przepaść między tym, co myślisz o sobie, a rzeczywistością. Kiedy jesteś w lęku, tracisz perspektywę i spokój, które pozwalają ci robić właściwe rzeczy, aby odzyskać bezpieczeństwo emocjonalne. Jeśli coś z tego brzmi dla ciebie znajomo, to warto zrobić następny krok i ustalić, czy rzeczywiście dotyczy ciebie ten rodzaj lęku. Oczywiście to tylko część objawów, jest ich znacznie więcej i warto diagnozować to już ze specjalistą.
Jeśli to nagranie ma dla Ciebie wartość, to polub to nagranie, udostępnij i zaobserwuj mój profil. Jeśli potrzebujesz pomocy w omawianym zakresie, to zapraszam do mnie na sesję. Pisz na kontakt@lovecoaching.pl. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie. Pozdrawiam, miłość w Tobie.